Protokół z posiedzenia Kapituły Nagrody Prezydenta Olsztyna imienia Hieronima Skorupskiego w dziedzinie sztuk plastycznych. Na posiedzeniu dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kapituła w składzie: przewodniczący prezydent Olsztyna Robert Szewczyk, dyrektor Muzeum Warmii i Mazur Piotr Żuchowski, dyrektor Biura Wystaw Artystycznych doktor Małgorzata Bojarska-Waszczuk, animator życia kulturalnego Elżbieta Fabisiak, przedstawiciel środowisk twórczych Tomasz Śródkowski, prezes Warmińsko-Mazurskiego Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych Grażyna Prusińska, laureat nagrody z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i pełniąca obowiązki dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Miasta Olsztyna Sylwia Naruszewicz postanowiła w głosowaniu jawnym przyznać nagrodę animatorce kultury, wychowawcy młodych adeptów sztuki za szczególne osiągnięcia artystyczne w dziedzinie sztuk plastycznych, upowszechnianie współczesnej sztuki w Olsztynie i regionie Warmii i Mazur oraz za wzorcowe prowadzenie Galerii Kotłownia Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego Annie Drońskiej.
Brawo! Dziękuję, panie prezydencie. Zapraszam panią Annę. Zanim będziemy wręczać nagrodę, jeszcze tutaj mamy przygotowany pewien upominek. Pan prezydent może chwilę odpocząć, a panią, pani Anno, proszę o zajęcie tego honorowego miejsca, miejsca laureata. I zanim jeszcze będziemy mówić i wręczać nagrody, mamy przygotowany film. Będzie pani trochę ciężko oglądać, bo jest pod kątem, ale myślę, że też pani zobaczy. Dziękuję bardzo.
Anna Drońska to wielokrotnie nagradzana olsztyńska artystka, autorka wielu wystaw indywidualnych i zbiorowych z dziedziny malarstwa, tkaniny i sztuk performatywnych, pedagog. Spektrum jej twórczych zainteresowań obejmuje kwestie związane z ekologią i sztuką zaangażowaną społecznie. Jej sztuka określana jest jako autentyczna, szczera, bezkompromisowa i zaangażowana. Staje się narzędziem budowania empatii, wnikania w świat drugiego człowieka, do zrozumienia procesów społecznych, w których wszyscy, czy tego chcemy, czy nie, uczestniczymy.
Edukacja artystyczna w naszym systemie edukacyjnym jest słaba po prostu. Tej plastyki, tej sztuki jest naprawdę mało. Wydaje mi się, że to też przekłada się później na odbiorców, bo jeżeli ktoś nie nasiąkał tą sztuką od młodości, to nie wie, że może z niej czerpać naprawdę ważne i wartościowe rzeczy, że ona może być z jednej strony takim mechanizmem poznawania świata, a z drugiej strony jest fantastyczną platformą do tego, żeby mówić o sobie, czy o nas, o nas, o nas ludziach, żeby opowiadać te elementy naszego, naszego istnienia, które umykają werbalizowaniu, których nie da się opisać słowami czy cyframi, bo to też lubimy dzisiaj robić. I tam wtedy wchodzi sztuka i ona jest naprawdę nieoceniona. Nie można nauczyć wrażliwości. To jest taka duża odpowiedzialność pedagogów, którzy pracują z młodymi artystami, żeby wypielęgnować i uszanować tą Bożą iskrę, z którą ci młodzi ludzie tutaj przychodzą. Mówię o naszym instytucie, bo tutaj trafiają ludzie nie przypadkiem. Jeśli ktoś czuje, że ta, ta sztuka gra mu w sercu i duszy, to wybiera taki kierunek. Nauczenie warsztatu, posługiwania się różnymi środkami wyrazu artystycznego ułatwia później tą wypowiedź, bo to, to, jest, to jest tak jak z językiem mówionym, jak mamy duży zasób słów, to możemy pełniej opowiedzieć historię. I tak jest też w sztuce. Ale ta wrażliwość i ta iskra w sercu, ona jest po prostu. Ten obraz, który jest z tyłu, śpiąca sunia, uwielbiam go. On budzi, budzi kontrowersje z racji tego, że na tym obrazie po prostu pojawiło się ciało zwierzęcia. I wykorzystanie zwierzęcego ciała budzi niechęć. Może nie, ja trochę boleję nad tym, że to nie jest taka niechęć, ból czy jakaś niezgoda wynikająca z tego, że, że temu zwierzęciu wydarzyła się krzywda, bo ono nie ucierpiało na, na potrzeby tego obrazu. To ciało zostało znalezione po prostu, wyjęte z, z takiej poniewierki, ale budzi, to, tą niechęć budzi dyskomfort patrzenia na, na zwierzęce szczątki. Co jest dziwne, bo nasza cywilizacja jest zbudowana na milionach zwierzęcych śmierci i, i ta zwierzęca śmierć jest wokół nas wszędzie. Sztuka to wolność. Myślę, że to jest jedyna platforma takiej wolności, która nam jeszcze została. Ale w sztuce pojawiają się kwestie społeczne, ekologiczne, międzyludzkie, z którymi borykamy się my ludzie. Ja lubię myśleć i mówić o tym, że artyści są trochę jak takie papierki lakmusowe. Jak coś dzieje się źle w tej ludzkiej tkance, To artyści reagują pierwsi i tych, tych społecznych kwestii w sztuce jest naprawdę dużo, mimo że nie ma, nie mamy takiej powinności, ale one są.
Anna Drońska otrzymuje Nagrodę Prezydenta Olsztyna imienia Hieronima Skurpskiego za szczególne osiągnięcia artystyczne w dziedzinie sztuk plastycznych oraz upowszechnianie współczesnej sztuki w Olsztynie i regionie Warmii i Mazur.
Pani Aniu, niech pani się jeszcze wygodnie rozsiądzie na tym fotelu, bo jeszcze, jeszcze jest czas słuchania. A ja na scenę zapraszam serdecznie panią Elżbietę Fabisiak, która jest jednocześnie wnioskodawczynią nagrody i bardzo proszę o wygłoszenie laudacji o laureatce. Zapraszamy do mównicy.
Panie Prezydencie, Panie Rektorze, Szanowni Państwo. Już dosyć sporą dawkę wiedzy otrzymaliście Państwo o dzisiejszej laureatce, ale ja jako członkini kapituły Nagrody w dziedzinie sztuk plastycznych imienia Hieronima Skurpskiego i osoba, która wnioskowała o przyznanie tej nagrody dzisiejszej laureatce, zostałam poproszona o wygłoszenie laudacji. Przyznaję szczerze, że o laureatce mogłabym mówić bardzo długo, ale postaram się powiedzieć o najbardziej istotnych sprawach życia artystycznego dzisiejszej laureatki, którą jest Anna Drońska. Anna Drońska, olsztyńska malarka, otrzymuje tę nagrodę, tu już też wspomniał pan prezydent, za szczególne osiągnięcia w dziedzinie kultury, za osiągnięcia artystyczne w dziedzinie sztuk plastycznych, za promocję współczesnej sztuki w Olsztynie i regionie Warmii i Mazur, za wzorcowe prowadzenie Galerii Wydziału Sztuki Stara Kotłownia Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, za pracę edukacyjną w zakresie plastyki. Laureatka urodziła się w Olsztynie i całe życie artystyczne i zawodowe związała z naszym miastem. Ukończyła Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Olsztynie na kierunku wystawiennictwo. Studiowała na Wydziale Kształcenia Artystycznego Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Olsztynie. Dyplom pod kierunkiem wybitnego profesora Stanisława Trzeszczkowskiego uzyskała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
W roku dwa tysiące szóstym obroniła, podkreślam z wyróżnieniem, tytuł doktora na Wydziale Tkaniny Ubioru Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi i podjęła pracę w Instytucie Sztuk Pięknych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Anna Drońska była współzałożycielką i członkinią grupy artystycznej Fałdy. Jej twórcze zainteresowania związane są ze sztuką ekologiczną oraz społecznymi aspektami współczesnej sztuki. Zajmuje się malarstwem i tkaniną eksperymentalną. Anna Drońska to artystka konsekwentna, bardzo twórcza, której działania wpisują się w szerszy kontekst społeczny, mocno związany z zagrożeniami dla naturalnego środowiska. Projekt Anny Opuszczone, Odzyskane był próbą sformułowania odpowiedzi na temat źródeł kryzysu ekologicznego i zachwiania równowagi między człowiekiem a jego naturalnym środowiskiem. Powstały w jego wyniku cykl prac zwrócił uwagę na kryzys wartości we współczesnej kulturze, ze szczególnym naciskiem na zjawiska coraz szybszego odchodzenia od natury na rzecz ciągle wzrastającej konsumpcji i rozwijającej się w zastraszającym tempie industrializacji świata. To cykl prac będących rodzajem swoistego, swoistego reliefu wykonanego w technice własnej, mieszanej z użyciem materiałów przemysłowych. W swojej twórczości pani Anna wykorzystywała między innymi metal, asfalt, spoiwa polimerowe i, te, i temu podobne. W zestawieniu z nieprzetworzoną materią naturalną, roślinną lub zwierzęcą. Zestawienie materii naturalnych i nienaturalnych jest działaniem mającym na celu podkreślenie relacji między tym, co wyprodukowane, syntetyczne, stworzone przez człowieka, a tym, co biologiczne i naturalne. Justyna Artym, olsztyńska poetka i animatorka kultury, o sztuce Anny Drońskiej mówi tak, cytuję: Sztuka, zwłaszcza autentyczna, szczera, bezkompromisowa i zaangażowana, właśnie taka jest sztuka Anny Drońskiej. Jest doskonałym narzędziem budowania empatii, wnikania w światy drugiego człowieka i narzędziem do zrozumienia procesów społecznych, w których wszyscy, czy tego chcemy, czy nie chcemy, uczestniczymy. Koniec cytatu. Anna Drońska, jako jedna z pierwszych artystek olsztyńskiego środowiska plastycznego, swoje prace przedstawiała w Galerii Wydziału Sztuki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego Stara Kotłownia, którą kieruje od dwa tysiące czternastego roku. Ważnym projektem Anny Drońskiej był projekt Melancholia. Składał się z serii wielkoformatowych obrazów wykonywanych z użyciem technik własnych artystki, a będących zapisem myśli i emocji osób, które dotyka choroba duszy, depresja. Założeniem projektu była analiza doznań, które rządzą człowiekiem pogrążonym w depresji. Wizualizacja tych doznań dotyka obszarów podświadomości, uruchamia ukryte pokłady wrażliwości i naszej nadwrażliwości. Tanna Jakubowicz-Mont projekt Melancholia oceniała tak, cytuję: Sztuka Anny Drońskiej jest prawdą, która odzwierciedla stany wewnętrzne osoby zanurzonej w melancholii. Artystka wierzy, że jej doświadczenie pracy z ludźmi oraz głosy odbiorców jej sztuki potwierdzają to przekonanie, że takie cierpienie nie wydarza się na próżno, bo otwiera ludzi na wartości, które są bezcenne w naszym znieczulonym świecie. Wrażliwość, empatia, współodczuwanie, szacunek dla inności, świadomość bogactwa emocjonalnego, poszukiwanie duchowej więzi z życiem. Dlatego nie waham się powiedzieć, że sztuka Anny Drońskiej, a zwłaszcza cykl Melancholia, jest bezcennym darem dla ludzi świata. Koniec cytatu. Artystka jest autorką kilkunastu wystaw indywidualnych. Uczestniczyła i uczestniczy w wielu wystawach zbiorowych, promując Olsztyn i region w Polsce i za granicą. Między innymi brała udział w festiwalu sztuki Drzewo Drewno oraz Znaki w sztuce w Centrum Ekspozycyjnym Rocca Paolina we włoskiej Perugii. Jest laureatką wyróżnienia na piątym Olsztyńskim Biennale Sztuki o medal prezydenta w dwa tysiące siódmym roku i Grand Prix w siódmym Olsztyńskim Biennale Sztuki o medal prezydenta w roku dwa tysiące jedenastym. Prace tej uzdolnionej artystki znajdują się w kolekcjach muzealnych i prywatnych. Między innymi praca Kiedy Maria śpi znajduje się w kolekcji Polskiej Sztuki Współczesnej Warmińsko-Mazurskiego Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Szanowni Państwo, Anna Drońska to utalentowana, twórcza, oryginalna, poszukująca artystka plastyczka, wychowawczyni młodych adeptów sztuki, animatorka kultury, społeczniczka. Chciałam jeszcze na koniec podkreślić, że jest to osoba, w mojej ocenie, wyróżniająca się w środowisku plastycznym Olsztyna i regionu, zaangażowana także w realizację różnych inicjatyw kulturotwórczych. Aniu, bardzo się cieszę, że ta prestiżowa nagroda w dziedzinie sztuk plastycznych imienia Hieronima Skurpskiego trafia dzisiaj w Twoje ręce. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję. Pani Helu, niech Pani zostanie na scenie, a ja już zapraszam Pana Prezydenta również o dołączenie i wszystkich członków kapituły, których tutaj wymienię. Więc tak, członkami kapituły jest również dyrektor Muzeum Warmii i Mazur Piotr Żuchowski, dyrektor Biura Wystaw Artystycznych doktor Małgorzata Bojarska-Waszczuk, pani Elżbieta Fabisiak zaraz do nas wróci, przedstawiciel środowisk twórczych Tomasz Siutkowski. Zapraszamy wszystkich Państwa tutaj na scenę. Prezes Warmińsko-Mazurskiego Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych Grażyna Prusińska oraz dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta Olsztyna Sylwia Naruszewicz. Zapraszamy tutaj na scenę w tym miejscu, gdzie dobrze Państwa oświetla promień tej chwili <laughs> i przystępujemy do wręczenia nagrody.
Przypominam, że to jest też dzieło sztuki, której autorką, wykonawczynią jest pani Barbara Lis-Romanikowa, ikona kultury Olsztyna.
Gratulujemy. I teraz jeszcze chwila na ostatnie zdjęcia, jeśli, jeśli fotoreporterzy chcą ująć wszystkich tutaj członków kapituły, pana prezydenta i szanowną laureatkę, to jest tutaj ostatni moment na wykonanie tychże zdjęć.
Zróbcie Państwo dwa kroki do przodu, bo twarze macie w cieniu.
A właśnie, tak, tak, ten, ten, to światło jest potrzebne. Super, dzięki wielkie. Yy, więc panią laureatkę poproszę jeszcze o pozostanie na scenę. Państwo możecie wrócić na miejsca i to jest ten moment, kiedy chcielibyśmy usłyszeć od pani, pani Anno, yy, słowo, wrażenia. Może podtrzymam jakoś tutaj te nagrody. O, faktycznie ciężko.
Bardzo, panie prezydencie, szanowna kapituło, powiem szczerze, że brakuje mi słów, jestem bardzo wzruszona. E, dziękuję za to wyróżnienie. E, dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w tej artystycznej drodze. E, bez was by mnie nie było. Dziękuję moim przyjaciołom z Instytutu Sztuk Pięknych, e, moim studentom, dziękuję mojej rodzinie za cierpliwość e, i wyrozumiałość. Dziękuję wam wszystkim, dziękuję, że jesteście tutaj. Korzystając z tego momentu, że mam udzielono mi głosu, proszę Państwa i zachęcam, wsłuchujcie się Państwo w to, co mówią artyści, wpatrujcie się w sztukę, bo w nas wszystkich jest ten magiczny, czuły pierwiastek, który tego potrzebuje. Bądźmy czuli i uważni. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Pani Aniu. Tak kończy się pierwsza część. Chyba że jeszcze ktoś miałby ochotę zabrać głos, to to jest ostatni moment, żeby... Bardzo proszę, zapraszam serdecznie do mikrofonu.
Może ja się najpierw przedstawię. Wioletta Kulikowska-Parkasiewicz, dyrektor Instytutu Sztuk Pięknych. No nie mogę zabrać, nie zabrać głosu. Panie prezydencie, panie rektorze, Wysoka Kapituło, szanowni państwo, jestem niezmiernie wzruszona, aż głos mi drży, bo to jest wielkie szczęście dla mnie osobiście, ale też dla naszego instytutu, że tak wspaniała koleżanka, to nawet nie przyjaciółka, taka wspaniała osoba, taka wspaniała artystka, taki wspaniały dydaktyk, pedagog, naprawdę wspaniała osoba, która rozdaje swoje serce wszystkim. Dzisiaj została doceniona. Bardzo dziękuję Wysokiej Kapitule, że podjęła taką decyzję, bo to jest, wydaje mi się, no, że Ania zasłużyła, to jest za mało powiedziane. Po prostu ta nagroda jej się należy. E, Aniu, nie wiem, gdzie jesteś. Aniu, gdzie jesteś? O, tutaj jesteś przecież. Proszę Państwa, pozwolę sobie naprawdę na taki gest y, przyjacielski. Cieszę się, Aniu, że jesteś z nami. To jest dla mnie wielkie szczęście, bo jesteś takim wsparciem, taką gwiazdą, takim sercem w naszym instytucie, że proszę Państwa, żałujcie, że jej nie macie. Ci, którzy, którzy jej nie macie. Dziękuję Ci, Aniu, bardzo.
Chciałam jeszcze dodać, bo w emocjach zapomniałam, że ten bukiet, Aniu, jest od nas wszystkich. Wszyscy Cię kochamy w naszym instytucie.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś jeszcze chce w tej ostatniej chwili skorzystać z mikrofonu? Dziękuję bardzo. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla szanownej laureatki. No i rozpoczynamy drugą część.